Wczesnym rankiem kontynuujemy naszą podróż z klimatem i z pasją. Odwiedzamy województwo warmińsko-mazurskie. Docieramy do wsi Jaśkowo, położonej na szlaku żeglownym i rowerowym między wieloma jeziorami – Nidzkim, Linówek, Jaśkówko, Wiartel i jeziorem Jaśkowo. Miejscowość jest usytuowana wśród lasów Puszczy Piskiej. Właśnie w tym miejscu, o wspaniałych warunkach do wypoczynku, wśród ciszy i spokoju, postanowili stworzyć siedlisko państwo Ewa i Dariusz Dzwonkowscy z Warszawy. Ich dom, wybudowany według projektu wyróżnionego w konkursie Twój dom – Dialog z tradycją, łączy w sobie przeszłość i przyszłość. Z jednej strony tradycyjne materiały i proporcje, z drugiej nowoczesne technologie i rozwiązania funkcjonalne.
Z Mazurami zawsze była Pani zżyta.
Tak. Od zawsze Mazury dla mnie stanowią, mówię, taki centrum mojego świata, mogę powiedzieć.
Tu się Pani wychowała.
Bazę. Tak, tu się wychowałam całe dzieciństwo, kiedy jeszcze było pusto. Klimat był cudowny.
W pewnym momencie życie sprawiło, że przeniosła się Pani do województwa mazowieckiego. Zamieszkała Pani w Warszawie, ale jednak te Mazury ciągnęły i były bliskie sercu.
Ciągnęły cały czas, były bliskie, zawsze przyznawałam się do Mazur, zawsze mówiłam o Mazurach, zawsze je promowałam, bo sercem tęskniłam. Tutaj przyjeżdżałam po ciszę, po spokój, wakacje.
Kilkanaście lat temu zdecydowaliście się Państwo, że kupicie tutaj ziemię i wybudujecie tu dom, żeby mieć chwilę oddechu na Mazurach.
Tak, to był taki projekt, można powiedzieć, rodzinny. Taki dom na Mazurach, gdzie ta rodzina wspaniała może się też spotykać latem w takim fajnym klimacie.
Po latach postanowiliście Państwo na tej pięknej ziemi postawić dom, który doskonale wkomponowuje się w otoczenie, w architekturę tutejszą.
Tak, tak. Te lata były właśnie potrzebne, żeby mm, trochę przemyśleć. Dotarłam do materiałów konkursu właśnie tych domów, y, które odtwarzają dawną historię Mazur i Warmii. Y, To otrzymałam właściwie darowkę od przyjaciela katalog. Przedstawiał naprawdę bardzo fajne projekty. Dla nas to było ułatwienie. No, trudność była tylko, który wybrać dom, <laughs> tak? Bo tutaj były jak gdyby różne wątpliwości. No ale jak zwykle doszliśmy do konsensusu i, i ten dom, taki czerwona cegła to normalne dla mnie było, że ale musi być czerwona cegła i trochę elementów drewna i, i stąd, mówię, ten projekt był wybrany i też no, pewne jeszcze inne kryteria, tak, żeby było widokowe otwarcie na krajobraz.
Czy jako lokalna patriotka jest Pani dumna, szczęśliwa, że ma tego typu dom?
Haha, lokalna patriotka.
Tak, myślę, że tak, zwłaszcza że też mam przyjaciół, którzy wybrali taki z tego katalogu podobny dom po drugiej stronie, więc czujemy się już tutaj silniejsi. Jesteśmy dwie rodziny, które promują ten sposób właśnie budowy, żeby nie tworzyć domów niezwiązanych z tym terenem, tak, tylko żeby był związany właśnie z historią Mazur i z architekturą, która właśnie tutaj była. Największym chyba komplementem to jest taki komplement od osób obcych, którzy przyjeżdżają rowerem i zatrzymują się albo pytają, jaki ładny dom. I więc takie komentarze luźne, więc my się czujemy no, tak zaskoczeni, bo ten dom jest dla nas taki normalny, wydawałoby się, który powinien stać na tym miejscu, a właśnie osoby go postrzegają jako ładny.
Konkurs Twój dom – Dialog z tradycją został zorganizowany po raz pierwszy w dwa tysiące dziesiątym roku na Warmii i Mazurach. Jego organizatorami byli Narodowy Instytut Dziedzictwa i Samorząd Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Po województwie warmińsko-mazurskim rozpoczęto działania mające na celu znalezienie wzorców dla kolejnych województw śląskiego i podlaskiego. Konkurs jest odpowiedzią na zauważalne od lat trendy w stylu życia i architekturze. Ludzie chcą żyć bliżej natury, szukają inspiracji w rzemiośle i tradycji. Konkurs pomaga więc odkrywać wyjątkowość regionu i to, co piękne i mądre w przeszłości, pokazywać w nowej odsłonie. Takie myślenie przynosi korzyści i dla właścicieli, którym żyje się wygodnie, funkcjonalnie, harmonijnie, i dla regionu, który dzięki temu może zachować dziedzictwo i harmonię krajobrazową. Krajobraz Polski ulega licznym, często niekorzystnym przekształceniom. Cenimy i chronimy zabytkowe dwory, zamki i kościoły. Jednak krajobraz tworzy architektura zwyczajna, domy i towarzyszące im zabudowania. Te historyczne coraz częściej znikają. Nowe budownictwo to formy, w których trudno dopatrzyć się kulturowych związków z regionem. Szukając inspiracji w tradycyjnych rozwiązaniach, korzystamy zarówno z mądrości poprzednich pokoleń, jak i chronimy tradycje kulturowe i różnorodność regionalną Polski. Jednocześnie zapewniamy sobie wysoki standard życia, bo jego komfort zależy między innymi od jakości przestrzeni, w której na co dzień żyjemy. Budując dom, pamiętajmy więc o tym, by wpisywał się on w tradycję i architekturę regionalną. Dzięki temu wspólnie zadbamy o tradycyjny polski krajobraz, wiejski i podmiejski.
Tożsamość zapisana jest nie tylko w obiektach, ale również w krajobrazie. Mamy w Polsce bardzo typowe dla nas, dla naszej tożsamości krajobrazy. Niestety w ostatnich latach tracimy wiele z tego, co jest walorem tego krajobrazu. No, W imię między innymi rozwoju, ale temu służą projekty, w tym projekty Narodowego Instytutu Dziedzictwa, żeby podkreślać znaczenie tego krajobrazu.
W Polsce w wielu miejscach zachowane jest budownictwo o charakterystycznych dla danego obszaru cechach. Pojawiają się jednak również zabudowania, które najczęściej pozostają bez związku kulturowego z danym regionem. Sprawiają one, że tworzy się krajobraz form podobnych do siebie, niezależnie od regionu, w którym występują. Nawiązywanie do tradycji w architekturze to obecnie ogromne wyzwanie. Tym bardziej, że wiele polskich regionów to administracyjne twory o innej historii, z innymi tradycjami budowlanymi i składające się z ziem o różnym rodowodzie. Budując dom, pamiętajmy więc o tym, by wpisywał się on w tradycję i architekturę regionalną.